Siema, Miki.pl, dzisiaj wam pokażę kolejny odcinek serii FIFA Mobile i tak jest, wreszcie mamy nowy event. Nowy event tak naprawdę mamy już od tygodnia, tylko że ja dzisiaj się dla was zabieram za nagrywanie odcinka omawiającego ten event. Od razu sobie ściszę muzyczkę, bo nie lubię tej muzyczki. Lubię muzyczkę standardową, co była na samym początku tej FIFA, no po prostu ta muzyczka jakoś mi nie przypadła do gustu. No ale tak, na samym starcie odcinka zostawcie łapkę w górę, a także subskrypcję na moim kanale, bo chcę, żeby ten kanał się rozrastał. No i cóż, no i zaczynamy ten odcinek. Dobra, od razu sobie przejdźmy do mojego składu. Nie wiem, na jakim ja skończyłem. Chyba, no nie wiem w ogóle, na jakim ja skończyłem składzie, kiedy oglądacie ostatni odcinek, ale tak, jeżeli nie widzieliście, to tak, kupiłem Bruno Fernandesza za 40 milionów, bardzo fajny zawodnik, ale jednak, kurczę, gram sobie sezony o Gullita i najgorsze jest to, że gdy, bo teraz wam pokażę, gdzie ja jestem przy tym Gullicie, bo raz miałem 75 medali i jakby najgorsze jest to, że przy tych 75 medalach zabrakło mi jednej asysty w meczu z Realem Sociedad i miałbym Runa Gullita, ale to te sezony są takie pokręcone, że no cóż, będę próbował po tym odcinku jeszcze tych sezonów, no, żeby się udało, ale dobra, że odblokować Gullita, ale dobra. Przejdźmy sobie do Ultimate Memories Flashback, no i tak, od razu tutaj mamy pierwszą zakładkę, no flashbacki to od razu wam mówię, powroty do przeszłości, jeżeli nie wiecie. No i tak, na samym starcie mamy oczywiście reklamę, a także no, jedna reklama i za to dostajemy 5 flashback energy. Mamy też 7, no, oferty za coinsy, 55 energii, 55 energii, przepraszam, 55 tysięcy coinsów daje nam 5 energii i tych ofert mamy 7, więc jeżeli chce się od razu wszystko wykorzystać, no to bardzo proszę. W pierwszym tygodniu dostaliśmy dwóch zawodników od razu na samym początku eventu. Ashley Young z 2008 roku, a także Joaquin z 2002 roku. Te karty nawiązują do jakichś różnych ciekawych, do różnych momentów karier tych piłkarzy, na przykład Joaquin, który niedawno skończył 40 lat. W 2002 roku widzimy tutaj na Pisze, że to był 2002 był wielkim rokiem dla Joaquina, ponieważ wygrał jakąś nagrodę dla zawodnika roku w Betisie, bo wtedy grał on i też dostał się, nie, zrobił FIFA World Cup All Stars Team with, no dostał się do kadry na Hiszpanii. To. No i tak, mamy tutaj Younga, w razie czego tutaj macie, mogę wam od razu napisać, mogę wam od razu tutaj pokazać. Te karty są sprzedawalne. No tak, tutaj jest Joaquin. Później nam się pojawił we wtorek Quagliarella Sampdorii. Dla niego był największy rok to był dla niego 2007. Dzisiaj dostaniemy Pepe. Dla niego największy rok to był rok 2004. W razie czego, przepraszam, jeżeli byście usłyszeli jakieś dźwięki dobiegające, no to sorry wielkie, ale po prostu tam sąsiedzi mają jakiś remont. Tam coś pracują na zewnątrz. Ja mam po prostu otwarte okno. No i tak, jest Pepe, no on dzisiaj zostanie odblokowany. Rakitic zostanie w przyszły wtorek odblokowany. No tak, dostaliśmy teraz Rakitic, no dostaniemy w przyszły wtorek Rakiticza. On, no to tutaj widzicie, dostał co ciekawe box to boxa, więc to będzie jedna z ciekawszych kart, jeżeli ktoś robi only La Liga i na przykład nie ma Gullita jeszcze. I mamy też Buffona. Dla Buffona rok 1997, więc ojej, bardzo dużo. I on jest jeden z najlepszych bramkarzy w grze, o ile nie najlepszy, ponieważ no on jednak no ma prawie wszystkie statystyki na 140. I tutaj widzicie, no powiem wam tylko tyle, że gdy Buffon zaczynał karierę, no to ojejciu, ojejciu, no to jeszcze UEFA Cup tam była. No nie wiem, czy jeszcze nie było wtedy Pucharu Zdobywców Pucharów. No, 43 latek. Naprawdę obecnie zawodnik znów Parmy. Ciekawy. No i mamy kolejnego zawodnika, Maradonę. Maradona no Naprawdę, to jest silny zawodnik. Dostał Second Strikera, no i mi się wydaje, że no ja go i na bank odbiorę. On się pojawi w przyszłym tygodniu razem z Buffonem i właśnie razem z Buffonem. No i uważam, że legenda Napoli i ogółem cała argentyńska legenda, uważam, że no dobrze, fajnie, że większość będzie miała tego argentyńskiego piłkarza, bo no jednak to jest upamiętnienie jego osoby. Jeszcze dostał Second Strikera, czyli dla mnie idealnego boosta, ale zobaczymy jeszcze, czy go w ogóle odbiorę. Więc tak, jeszcze mamy no, Garrincha, ale on jest pay to win. Dostał, co ciekawe, Garrincha driblinga, co mi brakuje jeden punkt, no jeden do driblingu, wiecie. Ale prawdopodobnie driblingu nie ulepszę sobie na plus 15, no zobaczymy jeszcze. No to tak, no teraz mamy koło tego pod tymi zawodnikami Enter Player Scenariusz. To są po prostu mecze do tych piłkarzy, bo już ich od razu nie odbierzemy. Musimy zagrać meczyki, na przykład tutaj musimy zagrać, no we wszystkich musimy zagrać 8 meczyków na Ashleya Younga. Te 8 meczy musimy wygrać i w dodatku musimy zapłacić 2000 flashback pointów. Ja przez ten tydzień uzbierałem 7000 punktów, więc już mogę odebrać wielu piłkarzy, na przykład Younga mogę sobie odebrać, ale nie chcę odebrać Younga. No i tak, tutaj mamy dwa pierwsze mecze łatwiutkie, bez żadnych wymagań. Tutaj musimy mieć na przykład dwóch angielskich zawodników, tutaj jednego zawodnika Aston Villa, tutaj trzech angielskich zawodników, tutaj dwóch zawodników z Premier League, tutaj czterech zawodników z Premier League, a tutaj musimy mieć jednego zawodnika z Aston Villa, pięć zawodników z Premier League, czterech z Anglii. No i tak mamy, na przykład w Joaquinie też mamy to samo, tylko że tam mamy Betis, Hiszpania i La Liga. Quagliarella to samo, tylko że tutaj włoscy zawodnicy, Sampdorii, zawodnicy Sampdorii i zawodnicy Serie A. Akurat Pepe, który odblokuje się dzisiaj, za chwilę Wam pokażę, bo no, uważam, że Pepe dla niektórych może być bardzo ciekawe, bo on dostał markinga, tylko mam nadzieję, że mi internet za chwilę nie wywali.
Na szczęście nie wywalił. No to tak, tutaj Pepe za 6 godzin zostanie odblokowany. No i tutaj będzie tak, dwóch zawodników z Portugalii, jeden zawodnik z FC Porto, dwóch zawodników z Ligi NOS, czterech zawodników z Ligi NOS, czterech portugalskich zawodników, minimum 85 ocena ogólnej. No i tutaj też musimy mieć wszystkich zawodników minimum 80 ocena ogólnej. Nie tak, że kupisz sobie jakiegoś placka z Aston Villa, z Betisu 6, 55 i od razu pomyślisz sobie: ej, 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 mam, na spokojnie, nie, nie, musisz mieć zawodnika plus 80 overalla. Ja już spełnię na bank to, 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 to i będę potrzebował tak, tutaj tego będę potrzebował tych czterech zawodników z Ligi NOS, no i będę potrzebował ogólnie tego i właśnie tego. No i Pepe będę miał odblokowanego. Rakitic, tutaj na Rakiticza będzie bardzo trudno, bo jednak 102 overalla, a właśnie, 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 bo wam nie pokazałem z Quagliarellą, ile on kosztuje. Quagliarella kosztuje, no za chwilę wam pokażę, tylko ja się boję, że mi net wywali. No widzicie, Rakitic kosztuje 10 tysięcy tych flashback pointów. No, Quagliarella kosztuje 4000, Pepe kosztuje 7,5 tysiąca, więc ja już mogę odebrać sobie na free to playu totalnym przez ten pierwszy tydzień Pepe, ale ja nie chcę odbierać Pepe, ponieważ chcę teraz na spokojnie no, uzbierać sobie na no za chwilę wam pokażę oczywiście combo, tylko będę musiał niedługo, no, będę musiał szybko zagrać później ten jeden meczyk, żeby mi nie dobiła energia do 18. No i tak, tutaj Rakiticza od razu mamy, że on się odblokuje za 6 dni, czyli za tydzień. No, za niecały tydzień. No to się odblokuje następny wtorek. No i tak, będzie potrzeba na niego 10 tysięcy punktów. Ja mam 7,7 tysięcy punktów. No i tak, tutaj będzie trzeba dwóch chorwackich zawodników, minimum 80 oceny ogólnej, dwóch zawodników z Sewilli, trzech zawodników z La Liga, czterech zawodników z La Liga, czterech chorwackich zawodników. No i tutaj będziemy musieli to combo, czyli że dwóch zawodników z Sewilli, siedmiu zawodników z La Liga i czterech Chorwatów.
No bardzo dobrze. Bardzo I nie, no i wiedziałem, że mi necik, wiedziałem, że mi internet wywali. No jakby za chwilę się z wami znowu połączę. A to znaczy nie połączę, tylko ten, za chwilę się znowu z wami będę wiedział, no bo oczywiście mi internet wywali. Albo wiecie co, no chcę szybko nagrać ten odcinek, no to po prostu wezmę sobie mój internet. Nie chcę sobie z routera na razie brać, bo wiecie, na szybko chcę mieć ten internet, ponieważ no ojejciu. Albo dobra, nie ma tematu, już wszystko wróciło do normy. No i tak. No i tak. Ogółem wam później pokażę wszystkie combo, ale jeżeli... No bez jaj. No. Pokażę wam wszystkie combo, co możecie tam free to play odebrać. Plus jeszcze jest, jeżeli nie chcecie robić zawodników trzech, tylko ewentualnie jednego, plus jeszcze, no jeżeli chcecie po prostu iść w ścieżkę, no to taką jedną, no to za chwilę wam pokażę. No tak, skończyliśmy na Rakiticzu, teraz mamy Buffona. Z Buffonem jest taka sprawa, że pan Buffon. Tutaj no request, no ok, dwóch zawodników włoskich, dwóch zawodników Serie A, trzech włoskich zawodników, czterech zawodników Serie A, sześć zawodników włoskich z minimum 85 oceny ogólnej. Tutaj też 85 oceny ogólnej i to jest sześciu włoskich zawodników, minimum 90 oceny ogólnej. No comment. Dziękuję. No i teraz Maradona. Maradona! No i Buffon kosztuje 12,5 tysiąca punktów w razie czego. Więc no, świetnie, naprawdę, bardzo fajnie. No i tak, no jest jeszcze Maradona, tej Bolonia, Stuttgart nic nie musimy robić. No i tak, Piemonte Calcio, no to tutaj dwóch zawodników z Argentyny musimy mieć. Tutaj musimy mieć innego zawodnika z Barcelony, a ja tego zawodnika z Barcelony nie mam. Muszę później kupić dwóch zawodników z Serie A, to po prostu mam. Dwóch zawodników z Napoli będzie ciężko, tutaj trzech zawodników z Napoli będzie, no pewnie ich niedługo kupię. No i tutaj dwóch zawodników, no trzech zawodników z Napoli, pięciu zawodników Serie A, a tutaj dwóch zawodników z Napoli, pięciu zawodników Serie A i dwóch Argentyńczyków. Tutaj no Będę miał później. No i tak. Do tego jeszcze dostajemy takie ciekawe punkciki, bo Gallery Point. To będą nam potrzebne do następnej zakładki. No tutaj mamy poszczególnie 1, 2, 1 punkt, 2 punkty, 3 punkty, 4 punkty tutaj i 5 punkcików tutaj. No i te punkty działają nam. No tutaj te punkty wymieniamy tutaj na Gallery Game. No i w tej grze, no to jest tak jak z poprzednich eventów, między innymi chciałem powiedzieć stop transfer, nie, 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 nie stop transfer. Tutaj z tym Lunara na przykład. No i tutaj mamy trzy nagrody. Ja mam 27 punkcików. Mogę sobie, no trafmy sobie na przykład tutaj i na przykład możemy mieć tego właśnie bramkarza 90 Guilherme. Ja trafiam teraz 5000 coinsów, bo mi coinsy właśnie przeskoczyły, no właśnie. No i tak, no i tutaj mamy właśnie milestones, no i tak, najpierw mamy 50 flashback pointów, później to, no mamy później Borja Valero, którego odebrałem za 50 wydanych tych punktów. Później za 100 wydanych punktów mamy to, za 150 to, za 200 to, za 250 mamy Colemana, za 300 Legendary, no i za 450 Marka Nobla. No i tak, Mark Noble, Seamus Coleman, oni nie są free to play niestety. Free to play można zdobyć 231 punktów, a oni są poszczególnie za 250 i 350 punktów, czy 400, nie wiem. O, i mamy Guilherme! Fantastyczna informacja, mamy Guilherme, więc tak, 250 i 450, więc no nie można odebrać, ale no świetnie, świetnie. On nie będzie warty za dużo, Guilherme, no i to już można już przejść do ostatniej zakładki. No i tutaj, jeżeli nie chcemy robić jakiegoś zawodnika z Mina, no to możemy tutaj sobie zrobić tak. Na przykład zawodnika 103. Tutaj mamy 103 Monreala, a także Milnera mamy. I tak, jeżeli ma się 100 tysięcy gemów i na przykład potrzebuje się CB z La Ligi z kapitanem, to proszę bardzo, jest Pique, więc możecie sobie ewentualnie Pique zrobić. Albo Cesca Fabregasa, jeżeli macie do niego wielką sympatię, kibice Arsenalu, kibice Chelsea.
Kibice Barcelony na przykład. Tutaj mamy Hasebe z markingiem, Akinfiejewa z refleksem. No i zawodników 9-2 mamy Nolito, a także Stepanenko, więc no pewnie każdy będzie chciał zrobić sobie Hasebe i Akinfiejewa lub Nacho Monreala i Milnera, bo jeżeli nikt nie będzie chciał zrobić zawodnika ze ścieżki z Mina. Tutaj mamy oczywiście flashback pointy. No i tak, ja mam prawie 100 tysięcy, no 10, no 10 tysięcy gemów, nie wiem, co z nimi zrobię. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne oferty. Typu jeszcze jeden flashback. Nie, nie flashback, tylko flash sale. I tam będzie na przykład zawodnik, jakaś ikona, nie wiem, na przykład, o Vidic, ojeju, gdyby tam był Vidic z kapitanem, jeżeli tam będzie, na przykład byłby jeszcze jeden zawodnik i tam byłby na przykład chłop jakiś ciekawy, na przykład, nie wiem, CB, ikona, no jeżeli byłby tam free to play oczywiście w tej ścieżce, bo ostatnio był Butragueño free to play i gdyby był w tym następnym na przykład flash sale'u free to play, gdyby był w następnym na przykład jakiś CB9, no stawiam, że na przykład na CB z kapitenem ikona, taki Vidic, ojejciu, ja bym bardzo chciał, ja bym go bardzo chciał w składzie, bo właśnie mi takiej innej ikony mi właśnie brakuje, żeby serio mieć to pełne zgranie. No teraz mam 370 tego zgrania, ale cudem zmieszane, a jednak tym deliktem mi się już, ten delikt mi się przejadł, a niedługo to już na bank mogę mieć 12,5 tysiąca gemów, więc no mam nadzieję, że na przykład odbiorę te gemy. No cóż, w razie czego odcinki nie będą się pojawiały teraz regularnie. Ten odcinek w ogóle cudem zrobiłem, bo zrobiłem ostatni odcinek, ale on mi w ogóle nie poszedł w moim odczuciu, więc jak sobie go odpuściłem. No i teraz ten odcinek jak wejdzie, to będzie super, jak nie wejdzie, no to cóż, zdarza się. Ten odcinek też będzie bez intra, ponieważ no uważam, że intro, no nie chcę być takim jakby profesjonalnym youtuberem i mówić, że intra są dla dzieci, tylko po prostu już mi się te intra przyjadły, jakby chcę troszeczkę tej renowacji kanału, że jednak ten kanał, nie wiem, Będzie zmierzał na tą dobrą ścieżkę. No mam nadzieję, że tak będzie. No i cóż, no już na bank będę miał 10,5 tysiąca gemów, no bo tutaj, więc no 11 tysięcy gemów tak na oko będę miał, bo tutaj 1000 gemów ze Star Passa, plus jeszcze jak, no za 7 dni, to przez tydzień mogę uzbierać 10 tysięcy, no uda się tak mniej więcej to wszystko zdobyć, no tak. Nie wiem, co zrobić z tym boostem, bo jakby nie będę już miał, no już czekam na RMA Second Strikerem, a jednak no Correę bym bardzo chciał w moim zespole, chociaż no zobaczę jeszcze, czy mi się go uda ulepszyć, a mam idealnie, no mogę ewentualnie wymienić, albo nie, bo mogę <laughs> ewentualnie wymienić cały skład, czy cały skład będzie z dribblingiem, na przykład także tutaj dribbling, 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 no i co? Free to play. No nie wiem. Więc dobra, ja się z wami żegnam, w razie czego kolejny raz wam pokażę moje postępy w Gullicie. A może, a nuż nie, nie zmieniło się, chociaż no, a może będzie jakiś bug z tym Gullitem, że na przykład dzisiaj sobie odbierzemy go. Nie wiem, czy sobie go nie odbierzemy, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku sobie go odbierzemy. Tak. Wejdziemy sobie, damy go sobie za free, odbierzemy sobie go i będę się cieszył Ruudem Gullitem 101 w moim składzie. No chciałem bardzo, ale czy mi się uda? Nie, zobaczymy. Ja się z wami żegnam i cześć. A, i jeszcze jedna rzecz. Gdybyście się chcieli dopytać... A nie, nie, jeszcze się z wami nie żegnam, spokojnie. Bo mi się przypomniało. No, ten event się kończy w tym. Ten event się kończy 5 sierpnia. A jeszcze wam miałem pokazać tabelkę. To jest tabelka od Frangina. No i tak. Free to play są. No tutaj widzimy punkty, które możemy odebrać razem z paczkami za końcu. No i tutaj widzicie, że Gallery Point 231. No tak.
No i tak. Nie odbierzemy sobie Colemana. No i tak, no i free to play. Tutaj widzicie, możemy odebrać tak. Combo pierwsze, czyli za main patch. Za reward patch, czyli 103 Nacho Monreal albo Milner 103. 103 Buffon, no a w tej drugiej zakładce to możemy sobie zrobić taki ciekawe combo. Buffon 103, Rakitic 102 i 100 Maradona. I to byśmy potrzebowali dodatkowych 550 flashback pointów. No będzie, no, można na przykład, ale ja bym bardziej czekał, ja bym bardziej chciał, ja bardziej chcę poczekać jeszcze ewentualnie, żeby zobaczyć, czy no na przykład nie będzie, bo mi się wydaje, że będzie jeszcze, że będzie jeszcze przynajmniej, że będą jeszcze przynajmniej dwa flash sale. Pierwszy to taki, wiecie, jeszcze spokojny, a następny to będzie dopiero ciekawy. Jak chyba wam nie mówiłem, tabelka od Frangina. No i cóż, ja się z wami żegnam i cześć!